Witam Was, moi drodzy. Lecimy dalej z streszczeniem książki Elegance and Enigma. Przed nami pytanie numer jedenaście. Gdybyś mógł wybrać jeden eksperyment, niezależnie od jego aktualnej wykonalności technicznej, aby pomóc odpowiedzieć na fundamentalne pytanie, jaki eksperyment byś wybrał? I moi drodzy, zanim przejdziemy do odpowiedzi, ja troszeczkę jestem rozczarowany, bo to pytanie jest bardzo ciekawe, natomiast odpowiedzi no, były dosyć jednostajne, troszkę mi zabrakło różnorodności. No ale zobaczmy. Na początek Bacciagaluppi. No i on stawia albo na eksperyment z makroskopową superpozycją, żeby przetestować teorię obiektywnego kolapsu, albo na testowanie reguły Borna w bardzo małej skali, żeby przetestować teorię fali pilotującej. Teraz Caslav Brukner. No i on chciałby przyszpilić kwestię, czym dokładnie jest pomiar i zrobić eksperyment, gdzie ludzka świadomość będzie w superpozycji. Czyli po prostu realnie przeprowadzić to, co Wigner opisywał w swoim eksperymencie myślowym. Czyli chodzi o ten eksperyment myślowy z tak zwanym przyjacielem Wignera. Przypomnijmy szybciutko, na czym ten eksperyment polega. No to jest taki kot Schrödingera, tylko że na sterydach. Mamy idealnie izolowane laboratorium, w którym znajduje się przyjaciel Wignera. Moi drodzy, w języku angielskim ja często spotykałem się, że to jest nazywane no, Wigner Friends, ale potem do tego przyjaciela Wignera odnosi się jako she, więc być może to jest przyjaciółka Wignera, jak chcemy, to może być przyjaciółka. No i ten przyjaciel Wignera będzie robił pomiar związany z rozpadem atomu. No i powiedzmy, że ten atom ma pięćdziesiąt procent szans na rozpad w ciągu następnej godziny. Jeżeli się rozpadnie, to wyemituje widzialny foton, który zostanie zaobserwowany przez tego przyjaciela Wignera. Natomiast jak się nie rozpadnie, no to nic nie zostanie wyemitowane. No i teraz dla Wignera, który jest na zewnątrz, ten cały układ pozostaje w stanie superpozycji. No i pytanie jest, co zaobserwuje przyjaciel Wignera i czy ten akt obserwacji skolapsuje stan, który Wigner przypisał układowi. Czy może sam przyjaciel zaobserwuje jakiś rozmyty obraz? No i Brukner mówi, że najciekawsze jest to, że przynajmniej co do zasady, tylko że to jest bardzo silne co do zasady, taki eksperyment mógłby być przeprowadzony. No i przywołuje Davida Deutscha, który coś takiego zaproponował. To jest prawda, moi drodzy, Deutsch miał podobny pomysł, tylko zamiast człowieka używał w tym eksperymencie myślowym sztucznej inteligencji zainstalowanej na komputerze kwantowym. Tak czy inaczej, Deutsch opowiada o tym eksperymencie podczas wywiadu, którego udzielił do tej książki Duch w atomie. <clears throat> No i co jest ciekawe w tym eksperymencie, no to fakt, że Wigner może dowiedzieć się, czy jego przyjaciel zaobserwował określony wynik bez podawania tego wyniku. Wystarczy, że przyjaciel powie: widzę określony wynik, ale nie powie, co dokładnie obserwuje, tylko tyle, że ten wynik jest określony, jest jednoznaczny. No i ponieważ w tej wiadomości nie ma informacji, jaki wynik y, y, przyjaciel obserwuje, no to to nie spowoduje kolapsu funkcji falowej, którą przypisał Wigner. No i teraz mamy trzy opcje. Hmm. Albo funkcja falowa jednak kolapsuje, bo Q M się załamuje w jakiejś skali, czyli no nie można jej stosować no na przykład do stanów świadomości, albo do tak dużych, czy też masywnych, czy też złożonych obiektów. To jest jedna opcja. Druga opcja, przyjaciel Wignera obserwuje jakąś rozmytą rzeczywistość i nie może stwierdzić, czy widzi, czy nie widzi fotonu. Taka dziwna opcja. I trzecia opcja, przyjaciel przypisuje określony stan, podczas gdy Wigner dalej przypisuje superpozycję. No i Bruckner uważa, że opcja numer dwa, czyli to obserwowanie rozmytej rzeczywistości, nie ma sensu. Natomiast w ostatniej opcji Wigner i jego przyjaciel posiadają komplementarne kawałki informacji. No i gdyby wziąć je razem, to to by łamało zasadę nieoznaczoności Heisenberga. Natomiast rzecz jest w tym, że nie można ich wziąć razem, są one bowiem zapisane w komplementarnych środowiskach. Tu Bruckner jest dość bliski powiedzenia, że w dwóch różnych światach. No i te światy jakby pozostaną oddzielone, dopóki nie będzie między nimi komunikacji, między Wignerem a jego przyjacielem. No, Many Worlds by powiedziało, że wprost to są dwa różne światy. Kubizm powie, że to są dwie różne perspektywy tych dwóch racjonalnych agentów. No i można różne takie pośrednie stanowiska przyjmować. Jeżeli teraz przyjąć, że żaden obserwator nie jest wyróżniony, no to żadnego z tych wyników nie można uznać za obiektywny fakt, który byłby niezależny od środowiska, w którym się zdarzył. No i Bruckner zamyka ten wywód taką uwagą, że to dramatyczne odejście od naiwnego realizmu byłoby ostatecznym dowodem na słuszność wypowiedzi Bohra, że zadaniem fizyki nie jest zbadanie, jaka natura jest, ale co możemy powiedzieć o naturze. Na koniec natomiast ja sobie pozwolę na swój szybki komentarz. Moi drodzy, no to jest dokładnie to, co Rovelli nazywa tą relacyjną interpretacją Q M. No i z tego, co mi wiadomo, Bruckner jest dość tak pozytywnie nastawiony do takiego rozumienia Q M. Teraz jest Jeffrey Bub. No i on też stawia na testowanie obiektywnego kolapsu, przy czym podaje w miarę dokładny opis eksperymentu, który został zaproponowany podobno przez Penrose'a. Szczegóły, moi drodzy, znajdziecie w książce, no ale z grubsza chodzi o to, że mamy taki malutki kryształ i on jest w superpozycji stanów o dwóch różnych ustalonych położeniach. No i ta superpozycja ma być niestabilna i się załamać po czasie rzędu y, Stała Plancka H podzielone przez E z dolnym indeksem G. H to jest stała Plancka, E G to jest tak zwana grawitacyjna energia własna różnicy między wartościami oczekiwanymi rozkładów masy w tych dwóch różnych położeniach kryształu. Ok? Czyli mamy te dwa różne położenia kryształu, no i mamy ten rozkład masy, no i można policzyć wartość oczekiwaną dla, dla tej różnicy i, i to jest związane z jakąś grawitacyjną energią. Znaczy ja nie twierdzę, że to wszystko rozumiem, no ale tak mniej więcej to by chyba znaczyło, co, co Bub tutaj opowiada, czy też no, Penrose. Natomiast no, co jest tutaj wyzwaniem? No, wyzwaniem jest tutaj natomiast przeprowadzenie tego eksperymentu w taki sposób, żeby móc odróżnić prawdziwy dynamiczny kolaps od zjawiska dekoherencji, która jest indukowana przez środowisko. No, czyli problematyczne jest idealne takie odizolowanie tego wszystkiego. Gdyby taki dynamiczny kolaps jednak zachodził, no to wtedy unitarna Q M byłaby tylko przybliżeniem jakiejś innej teorii. Artur Fine zastrzega, że skoro nie jest eksperymentatorem, no to nie jest w stanie podać szczegółów takiego eksperymentu, ale proponuje po pierwsze zbadanie makroskopowych superpozycji, a po drugie eksperymenty testujące łamanie nierówności Bella, które będą wolne od wszystkich luk. Jeżeli chodzi o tę część, to Fine podaje nieco więcej szczegółów. Ja chyba nie do końca go zrozumiałem, bo wydaje się, że on wspomina o trzech, a nie dwóch źródłach takich luk w tych eksperymentach z łamaniem nierówności Bella. Jedna jest, jeżeli ja go dobrze zrozumiałem, związana z niewystarczającą skutecznością w detekcji fotonów, druga jest związana z możliwością sygnalizacji, czyli że układy nie są dostatecznie oddzielone, nie są space-like separated. No i te dwie luki są ok, natomiast co do trzeciej mam wątpliwości, co tutaj Fine ma na myśli, bo on mówi o jakiejś synchronizacji, więc ja nie wiem, czy jemu nie chodzi o taką sytuację, w której wprawdzie wykrywamy wystarczająco wiele fotonów, ale nie wiadomo, które pochodzą z którego źródła i które przypisać do którego detektora. Nie wiem, czy to ma sens, to co mówię. No tak czy inaczej podaję dwa przykłady, makro superpozycję i łamanie nierówności Bella, z czego ten drugi przykład, no już wiemy, że to się źle zestarzało, bo takie eksperymenty zostały przeprowadzone w roku dwa tysiące piętnastym, no i za to został przyznany Nobel w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, więc jedna z tych propozycji jest już w pewnym sensie nieaktualna. Dobra, teraz Chris Fuchs, no i jak zawsze jego odpowiedź jest bardzo barwna, dlatego zachęcam, żeby przeczytać ją w oryginale, odsyłam do książki. Natomiast no, ja już te wszystkie ozdobniki pominę i mocno streszczę jego odpowiedź. Więc pierwsza propozycja to zrobić eksperyment z podwójną szczeliną, gdzie zamiast strzelać fotonem czy elektronem, czy jakąś większą molekułą, strzelamy. No i tutaj Chris Fuchs proponuje, żeby strzelać samym Zeilingerem, czyli <laughs> żywym organizmem, żywym fizykiem, laureatem Nagrody Nobla.
Fuchs po wszystkim by spytał Zeilingera, którą szczeliną przeleciał, no i domyśla się, że Zeilinger by tego nie pamiętał. De facto niczego by nie pamiętał pomiędzy wejściem do komory przygotowawczej a tą rozmową. No tak czy inaczej Fuchs nie spodziewa się, żeby Zeilinger w takim eksperymencie zachował się jakościowo inaczej niż jakikolwiek inny układ fizyczny. Czyli Chris Fuchs nie wierzy, że Q M się załamie w dużej skali. Drugi eksperyment to wziąć jakiś superkomputer, taki co jest w stanie przejść przez wszystkie testy Turinga, upakować go najlepiej w jakieś robotyczne ciało zdolne do precyzyjnych manipulacji dłońmi czy tam jakimiś y, y, narzędziami, a potem kazać mu przeprowadzić jakiś skomplikowany eksperyment fizyczny, który pokaże łamanie nierówności Bella. No i znowu tutaj Fuchs nie spodziewa się, żeby była jakościowa różnica między tym, co wyjdzie, a tym, co by wyszło, gdyby to zrobił człowiek. Teraz Ghirardi, no i tutaj nie będzie niespodzianki, no on stawia na testowanie teorii obiektywnego kolapsu. Mówi, że jak dotąd jeszcze nie ma takiego testu, ale być może wkrótce będzie możliwe przeprowadzenie takiego eksperymentu na jakichś mezoskopowych układach, czyli coś pomiędzy mikro a makro. Wymienia tutaj postać Stevena Adlera, który pracuje nad propozycją takich eksperymentów. No i wspomina też o poglądzie Penrose'a, że to grawitacja mogłaby być odpowiedzialna za obiektywny kolaps, przy czym Ghirardi mówi wyraźnie kwantowa grawitacja, używa takiego zwrotu. Dalej jest Shelley Goldstein. Wspomina o tym, że zaproponowano wiele eksperymentów, żeby odróżnić zwykłą Q M od teorii obiektywnego kolapsu, ale mówi, że spodziewa się, że inni przepytywani wspomną o takich eksperymentach. Z drugiej strony dla podstawowej kwestii wyboru właściwej wersji Q M te eksperymenty nic nie dadzą, jeżeli przewidywania eksperymentalne są identyczne. Więc Goldstein się tutaj troszkę jakby uchylił od odpowiedzi. No ale od biedy też można uznać badanie makro superpozycji obiektywnego kolapsu. Teraz jest Greenberger i on mówi, że chciałby zobaczyć jakieś, jakąś formę kwantyzacji na poziomie astronomicznym albo kosmologicznym. Tak to ujmuje, no i spodziewa się, że taka kwantyzacja będzie innego rodzaju niż taka zwykła i spodziewa się, że to by zmieniło naszą koncepcję, jak połączyć grawitację z Q M. No tutaj może jeszcze dodam, nie jestem pewien, czy ja go dobrze zrozumiałem, to słówko kwantyzacja jest niebezpieczne, bo ono często tyczy się takiej procedury na papierze, po prostu jak teorię klasyczną zastąpić teorią kwantową, natomiast no tutaj prawdopodobnie Greenberger ma na myśli po prostu jakieś zjawisko kwantowe. No po angielsku on to mówi: I would expect this to be different in kind of from our usual quantization, a sort of gravitational quantization in strong gravity fields, czyli prawdopodobnie po prostu chciałby zobaczyć jakieś zjawisko, które nie byłoby wytłumaczalne w sposób klasyczny, ale byłoby wytłumaczalne wtedy, jeżeli przyjęlibyśmy hipotezę, że ten efekt jest kwantowy, no i on by się miał tyczyć grawitacji, więc chyba w ten sposób należy to rozumieć.
Dobra, teraz Lucien Hardy. On stawia na eksperyment z makroskopową interferencją, taki jak zaproponował Penrose. Natomiast zaczyna od opisania pewnego eksperymentu myślowego, który podobno pochodzi od Aharonowa. No i polega on na przepuszczeniu cząstki o ładunku Q małe przez interferometr. No i teraz tak, na przykład dla elektronów wiadomo, że zaobserwujemy interferencję, no bo co, no takie eksperymenty już porobiono i interferencje obserwowano. Gdy jednak będziemy zwiększać ładunek, no to zdaniem Hardy'ego interferencja w pewnym momencie zniknie. No i jest tak, bo po czasie, powiedzmy T duże, eksperymentator mógłby umieścić ładunek testowy w odległości około, no i teraz w książce jest napisane T podzielone przez C, mi się wydaje, że tu powinno być T razy C, no bo to ma być odległość, więc to ma mieć wymiar długości. No czas ma wymiar sekunda, prędkość to jest metr przez sekundę, no więc żeby to się zgadzało jednostkiem, to chyba powinno być mnożenie. Czyli w odległości około T razy C od tego eksperymentu, no i na podstawie siły działającej na ten ładunek wywnioskować, którą ścieżką przeszła cząstka. No i teraz tak, nawet jak tego ładunku próbnego nie umieścimy, no to wciąż przez to, że moglibyśmy to zrobić, no to oznacza, że informacja o tym, którą ścieżką przeszła cząstka, jest obecna w tym polu elektromagnetycznym. Czemu jednak dla elektronu widzimy tę interferencję, dla pojedynczego elektronu? No bo klasyczny elektromagnetyzm nie działa na poziomie pojedynczego elektronu. Innymi słowy, jest tu potrzebna kwantowa elektrodynamika, w skrócie Q E D. No i Hardy twierdzi, że analogiczny argument jest słuszny, gdy zamiast ładunku weźmiemy masę, no i wyciąga stąd wniosek, że w takim razie potrzebujemy teorii kwantowej grawitacji. No i spodziewa się, że taka teoria będzie bardziej radykalna niż kwantowa elektrodynamika, czyli niż Q E D, no bo w Q E D mamy ustalone tło czasoprzestrzenne, no a w kwantowej grawitacji Q G tak nie będzie. Ta teoria wciąż będzie musiała wytłumaczyć, dlaczego widzimy interferencje dla małych mas. No i dalej Hardy przytacza argumenty Penrose'a, że gdy dostatecznie duża masa, rzędu masy Plancka, moi drodzy, masa Plancka to jest około dziesięć do minus szóstej grama, więc na skalę naszą makro to, to nie jest dużo, a na skalę atomową to jest bardzo dużo. Że gdyby taka masa była w superpozycji, no to czasoprzestrzeń zakrzywiłaby się w dwóch różnych miejscach. Jednak, jako że nie ma takiego jednoznacznego sposobu, jak przekształcić dwie rozmaitości reprezentujące czasoprzestrzeń w siebie, skąd wtedy powstałby konflikt w tym regionie odnośnie kierunku czasu. Na ten kierunek czasu jest potrzebny do ewolucji funkcji falowej. Zatem no, Hardy konkluduje, czy też Penrose konkluduje, że coś musi się wydarzyć, żeby zapobiec tej sprzeczności. No i Penrose zakłada, że to będzie kolaps funkcji falowej. No i jego model dostarcza więcej szczegółów, no i przewiduje nawet skalę czasową tego kolapsu. No i Hardy podsumowuje, że bez względu na to, czy akceptujemy taką argumentację, czy nie, no to taki eksperyment to jest eksperyment, który by przetestował obszar, gdzie Q M i G R się spotykają.
Hardy zaznacza, że taki bezpośredni eksperyment testujący interferencję z masami Plancka byłby trudny, no i omawia pomysł Penrose'a, jak to można by obejść. I tam jakoś używa się fotonu, aby wprowadzić małe lustro o masie Plancka w superpozycję. No i to lustro jest przymocowane sprężyną, która to sprężyna przecina jedną ze ścieżek fotonu w tym interferometrze. I teraz to ma być jakoś tak, że gdy foton przejdzie ścieżką z tym lustrem, no to spowoduje jakiś odrzut. No i ten odrzut ma być niby zniwelowany przez foton wracający tą ścieżką. No i według unitarnej Q M lustro będzie w superpozycji w tym czasie pomiędzy. No i dobierając tam odpowiednią fazę, ten powrotny foton odwróci tą unitarną ewolucję. No i wtedy zaobserwujemy interferencję. Natomiast gdyby nastąpił taki obiektywny kolaps stanu tego lustra, no to interferencja wtedy nie wystąpi. No i warto jeszcze wspomnieć na koniec, że taki eksperyment wydaje się być nie aż tak odległy od tego, na co pozwala współczesna technologia, więc być może dożyjemy czasów, gdy taki eksperyment zostanie przeprowadzony. No tego, tego sobie życzmy. Dobra, teraz Anthony Leggett i on proponuje dwie opcje. Pierwsza to prawdziwy eksperyment z przyjacielem Wignera, no i związana z nim interferencja. Także moi drodzy, nie będziemy tutaj ponownie przytaczać szczegółów, one zostały omówione przy okazji odpowiedzi Brucknera. Natomiast potem Leggett dodaje, że gdyby przeprowadzenie takiego eksperymentu to jednak było zbyt nierealistyczne założenie, no bo to jest turbo, turbo y, trudny do przeprowadzenia eksperyment, który no co do zasady niby jest możliwy, ale no myślę, że są ludzie, którzy powiedzieliby, że nawet co do zasady to jest niemożliwe, bo to jest tak, tak ciężkie do przeprowadzenia. No to prostszy, jaki Leggett proponuje, to postawiłby wtedy na eksperyment z badaniem łamania nierówności Bella, gdzie wyniki byłyby sczytywane przez ludzi oddalonych o jakieś pięć do dziesięciu sekund świetlnych od siebie. Tak, żeby było wystarczająco czasu, że człowiek mógłby przyklepać słownie, powiedzieć tak, obserwuję taki wynik, nie ma możliwości, że, że tutaj coś podziało się za szybko. Tim Maudlin, on stawia na eksperyment z podwójną szczeliną w skali makroskopowej. No i obecność interferencji by odpowiedziała na pytanie o istnienie obiektywnego kolapsu. Dalej jest David Mermin. No i tutaj znowu nie jestem do końca pewien, czy go dobrze zrozumiałem. No on zaczyna od stwierdzenia, że jego zakłopotanie jakby teorią kwantową jest oparte na założeniu, że jest ona poprawna. No i mówi coś takiego, że jednocześnie nie spodziewa się, żeby Q, Q M miała się załamać, dlatego nie widzi, żeby jakiś eksperyment mógł wnieść coś do podstaw Q M. Dodaje też, że wyklucza możliwość, żeby ewentualne załamanie się Q M było związane z jakimś zjawiskiem, które na papierze byłoby tak skomplikowane, że nie bylibyśmy w stanie go przeliczyć. Nie, on uważa odwrotnie, że wszystkie zagadkowe cechy Q M pojawiają się w pełni widoczne już na prostym poziomie obliczeniowym.
Mermin nie chce jednak powiedzieć, że testowanie załamania się Q M nie jest warte badania eksperymentalnego. No i dodaje, że wierzy, że Q M załamie się w pewnej skali i że jest de facto zaskoczony, że jak dotąd Q M działa tak dobrze. Na, na przykład tak dobrze działa w skali jądra atomowego, co już jest znacznie większe niż pojedynczy elektron. Więc ja nie wiem, jak ta część wypowiedzi, którą teraz przytoczyłem, ma się do tego, czego on zaczął, że, że nie spodziewa się <laughs> właśnie, żeby Q M miała się załamać. No w każdym razie Mermin byłby zaskoczony i rozczarowany, gdyby kwestie fundamentalne zostały rozstrzygnięte przez zaobserwowanie załamania się Q M. Mermin raczej spodziewa się, że zostaną one rozwiązane przez pogłębienie zrozumienia już istniejącej teorii w domenie jej stosowalności. No, także nie wiem, moi drodzy, zachęcam, żeby sobie przeczytać tę wypowiedź w oryginale, bo ja jej chyba nie rozumiem. No, w samej Q M nie ma przecież w szczególności żadnego parametru, który by wy-, wyznaczał skalę, powyżej której Q M nie działa, więc nie rozumiem, co ma na myśli Mermin, jak mówi o domenie stosowalności. Także no, zachęcam do zapoznania się w oryginale. Mnie trochę ta odpowiedź przerosła. Teraz jest Lee Smolin, no i tu krótka piłka, on mówi jakikolwiek eksperyment, który nie zgodzi się z przewidywaniami Q M. Teraz Antony Valentini, no i on chce naprawdę przyszpilić regułę Borna, no i proponuje aż pięć eksperymentów jej testowania. Pierwszy to jest testowanie reguły Borna na cząstkach z parującej czarnej dziury, promieniowanie Hawkinga. I to by było możliwe, gdyby udało się znaleźć pierwotne czarne dziury, tak zwane primordial black holes, które teraz powinny właśnie parować. Drugi pomysł, testowanie reguły Borna na cząstkach splątanych, których splątany partner wpadł do czarnej dziury, czyli mamy dwie cząstki, jedna zostaje na zewnątrz, drugą wrzucamy do czarnej dziury, no i potem robimy testy na tych, które no, nie wpadły do czarnej dziury. Trzecie, też testowanie reguły Borna, ale na cząstkach o masie Plancka. Valentini podejrzewa, że kwantowy stan równowagi może się stać niestabilny w obecności grawitacji, stąd ten pomysł. Dalej Valentini mówi coś, czego ja nie do końca chyba rozumiem, że kolejne miejsce, gdzie warto szukać, to otoczenie węzłów funkcji falowej, gdzie dynamika de Broglie-Bohma się załamuje. Nie wiem, o co chodzi. No i wreszcie proponuję ostatni eksperyment, testowanie reguły Borna na kosmologicznych reliktowych cząstkach. Valentini podobno pokazał, że dla takich cząstek mechanizm relaksacji do tego stanu równowagi mógł nie zajść wskutek rozszerzania się wszechświata, a więc takie cząstki mogłyby łamać regułę Borna. No i dokładniej Valentini by chciał zbadać ich prawdopodobieństwa polaryzacji i sprawdzić, czy łamią one prawo Malusa. I ten ostatni eksperyment Valentini uważa za najbardziej interesujący, no i jakby się miał zdecydować tylko na jeden z tych wymienionych, no to wybrałby właśnie ten ostatni.
Teraz David Wallace, on stawia na ponownie eksperyment z podwójną szczeliną, natomiast uwaga, nie w skali makro, ale przy użyciu fal grawitacyjnych, bardzo ciekawe. Przypomnijmy, że fale grawitacyjne zostały odkryte w dwa tysiące piętnastym roku, czyli no później niż był przeprowadzany ten wywiad, wywiad jest z dwa tysiące jedenastego. Wallace uważa, że taki eksperyment byłby ciekawy bez względu na to, co by się wydarzyło. Gdyby nawet zmniejszyć częstotliwość do takiego stopnia, że strzelalibyśmy pojedynczymi grawitonami, a wciąż byłoby widać interferencję, no to byłby wtedy triumf kwantowej teorii pola, no i ogólnie jakby teorii kwantów. Gdyby jednak nie zaobserwowano interferencji, no to by znaczyło, że modyfikacji wymagają zarówno G R, jak i Q M. Zeilinger wybrałby prawdziwy eksperyment z kotem Schrödingera, no i ogólnie jakikolwiek eksperyment z superpozycją albo splątaniem z udziałem, no po pierwsze w skali makro, ale dokładniej z udziałem istoty żywej. Dodaje też, że sam będąc fizykiem eksperymentalnym postrzega wszelkie argumenty przeciwko takim eksperymentom jako wyzwanie dla kreatywności. Że to jest takie wyzwanie, no jak należałoby pokonać te trudności. Dobra, no i Wojciech Żurek. On chciałby przetestować symetrię splątania, czyli zjawisko tak zwane invariance, to jest skrót od Entanglement Assisted Invariance, czyli yy, no jakby niezmienniczość w asyście środowiska, tak by to, to należało przetłumaczyć. No i to jest ciekawe z wielu powodów. Po pierwsze, z tego się wyprowadza kwantowe prawdopodobieństwa, o tym już też mówiliśmy, to znaczy no, Wojciech Żurek mówił. Po drugie, to dzięki splątaniu kwantowe układy niejako wiedzą o sobie nawzajem, no i dzięki niemu wskutek dekoherencji stają się klasyczne. No i po trzecie, jest też praktyczny powód, mianowicie wiele zaproponowanych zastosowań Q M zakłada istnienie podzbiorów symetrii stanów układów złożonych. No i Żurek omawia trzy warianty takiego eksperymentu. Najprostszy to są lokalne manipulacje na stanie Bella, czyli takim no, maksymalnie splątanym stanie. Bardziej zaawansowany wariant dotyczyłby stanów, które nie są tak symetryczne jak stany Bella. No, czyli chodzi o to, że prawdopodobieństwa różnych wyników nie są jednakowe. W tej wersji można by przetestować związek między względnymi fazami kwantowymi a amplitudami. Tego typu rozważania są używane do wyprowadzenia reguły Borna, to też sobie omawialiśmy na swoim kanale. To jest ten przypadek nierównych współczynników w superpozycji. No i wreszcie najbardziej zaawansowana wersja tego eksperymentu, no to splątać jakiś mikroukład z makroukładem i przetestować, czy te symetrie są dalej obecne. No i taka wersja byłaby w duchu oryginalnego eksperymentu z kotem Schrödingera, gdzie właśnie splątanie było kluczowe, yy, splątanie właśnie, nie? A nie tylko superpozycja.
No i celem byłoby sprawdzenie, czy różne operacje unitarne na jednym układzie można by sukcesywnie cofnąć poprzez kontroperacje na drugim układzie. No i trudny aspekt tego eksperymentu polega na tym, że do tego układu złożonego stosujemy wprawdzie lokalne operacje unitarne, natomiast finalny test, czy stan globalny rzeczywiście się zachował tak jak powinien, wymagałby takiego globalnego pomiaru. No i to jest trudne. Dobre wieści są takie, że te transformacje są deterministyczne, więc co do zasady wiadomo, jaką obserwablę należałoby zmierzyć na końcu, żeby potwierdzić, że układ złożony zachował się tak, jak powinien. Więc w szczególności tutaj tomografia stanu kwantowego nie jest wymagana. Natomiast no, złe wieści są takie, że właśnie no, te globalne pomiary są wymagane w tym całym procesie, no one są bardzo trudne do przeprowadzenia. No i tradycyjnie jak zawsze przejdźmy do podsumowania. Bacciagaluppi proponuje makrointerferencję dla zbadania G R W, obiektywnych kolapsów, albo badanie reguły Borna w skali mikro dla y, teorii fali pilotującej. Brukner proponuje eksperyment z przyjacielem Wignera, Bub testowanie obiektywnego kolapsu indukowanego grawitacją, Fine makroskopowe superpozycje albo wolne od luk eksperymenty z łamaniem nierówności Bella, Fuchs eksperyment z podwójną szczeliną z użyciem samego Zeilingera lub skonstruowanie robota zdolnego przeprowadzić eksperyment z łamaniem nierówności Bella i sprawdzenie, czy nierówności będą faktycznie łamane. Ghirardi testowanie teorii obiektywnych kolapsów na mezoskopowych układach. Goldstein wspomina o eksperymentach testowania obiektywnych kolapsów, natomiast wspomina też, że dla wersji Q M dających te same przewidywania żaden eksperyment nic nie rozstrzygnie. Greenberger, kwantyzacja na poziomie astronomicznym albo kosmologicznym. Hardy, testowanie teorii obiektywnego kolapsu zgodnie z propozycją Penrose'a. Leggett, eksperyment z przyjacielem Wignera albo łamanie nierówności Bella z wynikami sczytywanymi przez ludzi w jakichś tam sensownych odstępach czasowych. Tim Maudlin, eksperyment z podwójną szczeliną w skali makro. Mermin, on byłby zaskoczony i rozczarowany, gdyby podstawy Q M zostały zmodyfikowane przez eksperyment pokazujący załamanie się Q M. Spodziewa się, że to raczej nastąpi wskutek głębszego zrozumienia teorii w jej zakresie stosowalności, no i uważa, że Q M finalnie się załamie i że zjawisko, w którym to się stanie, nie będzie skomplikowane obliczeniowo, tylko będzie czymś takim no, znanym. Smolin, jakikolwiek eksperyment, który nie zgodzi się z przewidywaniami Q M. Valentini, testowanie reguły Borna na, na wiele możliwych sposobów, albo na cząstkach z parującej czarnej dziury, albo na cząstkach splątanych, których partner wpadł do czarnej dziury, albo na cząstkach masy Plancka, albo na cząstkach reliktowych. No i y, jakieś takie enigmatyczne badanie otoczeń węzłów funkcji falowej, tego nie rozumiem.
David Wallace, eksperyment z podwójną szczeliną z użyciem fal grawitacyjnych. Obecność interferencji dałaby triumf kwantów, natomiast jej brak to by była potrzeba modyfikacji zarówno G R, jak i Q M. Zeilinger, prawdziwy kot Schrödingera, czy ogólnie dowolny eksperyment badający superpozycję lub splątanie z udziałem żywej istoty. Żurek, testowanie invariance w trzech wersjach. Pierwsza, lokalne operacje na stanie Bella. Druga, lokalne operacje na mniej symetrycznym stanie. No i trzecia, wreszcie splątanie mikroukładu z makroukładem i operacje na tym stanie. I ta ostatnia wersja wprawdzie pozwala na deterministyczne lokalne operacje, więc nie trzeba kwantowej tomografii stanu kwantowego, natomiast problem jest w tym, że wymaga globalnego pomiaru. Dobra, tak wyglądało streszczenie. Jak zawsze, moi drodzy, zapraszam do dyskusji. Dajcie znać, jaki wy eksperyment byście zaproponowali. No i też dajcie znać, co myślicie o przedstawionych tutaj odpowiedziach, które z nich wam się najbardziej podobają, które budzą jakieś kontrowersje. Także to wszystko na dzisiaj. Dzięki za uwagę, do usłyszenia, do następnego.